Przyszoł kamrat do kamrata, taki zasmucōny, i mu padoł: „Wiysz, jŏ musza popełnić samobōjstwo, bo mie baba zdradziła”. „Cōż ty to gŏdŏsz, chopie, chopie, suchej, dyć jŏ mioł taki sōm przipadek. Wziōn żech sie napiōł kwaski z kapusty, cały liter, ida po schodach, a tak mie morzi”. A tyn mu przerywŏ, gŏdŏ: „No ale co ty gŏdŏsz? Jŏ ci sam ô miłości, a ty mi ô kwasce z kapusty”. „No suchej, bo to je idyntyczny przipadek. Ida na piyrsze piyntro, tak mi sie chce do haźla, na drugie, a na trzecim żech niy strzimoł i zrobiōł żech w galoty”. Kolega gŏdŏ: „No wiysz, tyś je chyba gupi, bo co to mŏ ze mnōm wspōlnego, z mojim nieszczyńściym w miłości?” No wszysko. Swojij rzici niy idzie wierzyć, a co dopiyro cudzyj. Ale wiycie, jŏ wōm ô czym innym chciała ôsprawiać. Dŏwnij, jak jŏ była małŏ, to niydaleko mie bōł taki mały sklepik, kery dzierżyła pani Koszczewino. Ôna tam miała, ôprōcz tego, że wszyćko, szwarcmydło i powidło, miała tam trzi beczki. Jedna ze solōnymi śledziami, drugŏ z kiszōnōm kapustōm, niy kwaszōnōm, i trzeciŏ z kiszōnymi ôgōrkami. My tam kupowali u nij ta kiszōnŏ kapusta, bo była bardzo dobrŏ, ale zawsze mieli my takŏ krauza mit, coby ôna nōm tyj kwaski z kapusty tam nalŏła. Latym niy mieli my takich rzeczy, jak wy dzisiej mŏcie, jake Coca-Cole abo co. Ino pili my abo takŏ brauza ze syfōnu, to trza chodzić, wymiyniać taki syfōn było, abo właśnie ta kwaska z kapusty, ale ôsobno. No i wiycie, kedyś prziszoł do nŏs ujek z ciotkōm, a mōj tata to bōł taki eksperymentator i ôn zawsze zagajōł, że ôn tam kajsik w świecie słyszoł, czytoł, widzioł w Anglii, że latym to nojlepszŏ je kwaska z kapusty razym z tōm brauzōm ze syfōnu.
No i ôn ciotce i ujkowi zrobiōł taki, my by to dzisiej padali, taki nowoczesny szprycer. Trocha tyj kwaski, syfōn, ôni wypili, jedna, drugŏ, trzeciŏ szklōnka. No i potym szli do dōm, a my mieli taki ôbyczaj, że my zawsze stoli w ôknie i my im tam machali, niy? Że ône idōm do dōm i my sie jeszcze z nimi żegnali. No i tak sie dziwōmy na nich, machōmy im, a narŏz ône stanyli i sie zaczynajōm wrŏcać i ciotka wołŏ: „Klucz!” No my myśleli, że ône klucze z miyszkania zapōmnieli, szukōmy po antryju, no niy ma tam nic. A im sie rozchodziło ô klucze ôd haźla, bo my mieli haziel na pōłpiyntrze. I już po tych schodach to biegiem. Tak ich ta kwaska z kapusty z brauzōm pociōngła. No, zaś my sie pożegnali, zaś stojymy w ôknie, im machōmy i ône zaś pŏra krokōw, zaś sie wracajōm. No my już wiedzieli, że tyn klucz mŏ być narychtowany. Sie tam ôba ciśli do tych dźwiyrzi. I tak sie trzi razy karli, zanim poradzili do dōm iś. No niy wiym, co było po drōdze. Ale wiycie, zmierzōm do tego, że u tyj koszczewiny to my wszysko poradzili kupić. Wprawdzie dzisiej tyż w niykerych marketach sōm take piykne drzewiane faski, niy? Dźwigōm dekel, a tam plastikowy bojtel. No i dobrze, że pisze kapusta kwaszōnŏ, bo ôna kiszōnŏ niy je. I kōmu to przeszkadzało?